Yeah.
Witam Was w odcinku z serii Accident, czyli w grze, w której będziemy opisywać przyczyny wypadków drogowych i będziemy udzielać pierwszej pomocy. Jak wiecie, wczoraj zakończyliśmy sobie wypadek, mianowicie wypadek na urwisku. Był nawet ciekawy, tylko trochę ciężki. I dzisiaj mamy, słuchajcie, wypadek, chyba z tego co wiem, jeden niestety, ale no trudno. Uliczny wyścig, to jest bardzo ciekawe, ponieważ to jest dwa tysiące czwarty rok, lipiec dwudziesty siódmy. Godzina pierwsza czterdzieści dwa. Nie wiem, kto o takiej godzinie robi wypadki. Ale co, rozpoczynamy symulację. Zakładamy Google V R i lecimy. Tutaj widzę, że tutaj chyba nie ma jeszcze telefonów. Ale nie, no były już w dwa tysiące czwartym, to ja nie wiem, o co chodzi. E, dobra. E, dobra, także co, niech się tutaj nam czyta. Czasami opis wyważonej interakcji zawiera wskazówki, jak ją włączyć. No tak, oj, tu coś się stało niedobrego. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę, naprawdę. No, jakieś tutaj, no oczywiście, jak zwykle długo się wczytuje, jak wiecie, no. Ja mam te stare G T X niestety. I no, może się troszkę długo wczytywać, znaczy wiem, że to jest karta graficzna, ale no, trochę sobie poczekamy. Mam nadzieję, że niedługo, bo nie chce mi się czekać. Ale na pewno troszkę... O, jest. O, jaki początek. O. Okej. I widzimy wypadek. Ale jaka animacja fajna. W ogóle się nie ruszam teraz, nie? Lol. LOL! Co był za telefon? A on tak, dwa tysiące czwarty rok. O kurde. Nie ma służb ratunkowych. O kurde. Panie, halo. Panie. Halo, ma pan jakiś telefon? Ulotka mu wypadła. Co jest? Dobra, to jest budka. O ja pierdzielę. No szybko bierz to! Szybko bierz to, leniu śmierdzący. Szybko. E, dobra, widzę, że ich stan zdrowia nie jest już taki zły.
Okej. Zabezpiecz teren. Jak ja mam zabezpieczyć teren? Wyłącz zapłon w pojazdach. Zaklinowane. Dobra. Włączymy zapłon. Idziemy do środka. Ajaj. Hacyk. Oznacz miejsce wypadku, ale chyba w tych czasach nie było trójkąt chyba. Trójkątów chyba nie było w tych czasach, co nie? Coś jest. <gasps> Uuu. Jak ja mam tu, słuchajcie. Ej, bo słuchajcie, on umiera nam ktoś. Masz te... Mogę kluczyki wziąć? O, przełącznik bagażnika. Dobra. Mogę otworzyć, coś ma? Jest! Ale nie ma... Flara awaryjna? Aha, no tak! Flara awaryjna, no tak. W starych czasach były flary awaryjne, a nie jakieś tam trójkąciki. Nie no, może były, ale nie wiem, bo ja nie żyłem w tych czasach. To było jeszcze e, sześć lat do mojego urodzenia, także o, jeszcze sporo czasu. Sprawdź wszystkie ofiary. Jakbym, jakbym się w tym roku urodził, to bym dzisiaj miał chyba osiemnaście lat! No. Dobra, sprawdź dokładną lokalizację. O Jezus Maria, tutaj jest coś. Mm, tutaj pyk, znak drogowy. I tu kolejny, dobra. Sprawdźmy wszystkie ofiary. Może pana, czy pan żyje? Odepnijmy pas bezpieczeństwa. Żyje! Okej, jedna żyje tutaj. Okej. Pnijmy. On nie oddycha. A nie, dobra, oddycha. Cierpliwości, najpierw trzeba poczekać. Zostawmy tego typa. A on nie żyje raczej. Rana tu ma ranę, tu ma ranę. To on nie żyje chyba. O, żyje jeszcze. Ale to jest kwestia czasu, mi się wydaje. Mam nadzieję, że przeżyje. Yy, gdzie tu jest? Dobra, pyk. Halo, proszę pana. Jakie samochody już były w tych czasach? Chyba ta. Siniak. O nie! Ten nie oddycha. O, no dobra.
A więc tak, ten jeden nie oddycha w czerwonym Porsche. Tak. Dobra. Tylko szybko. Apteczka. Tutaj miał? Jest apteczka. Jezus, kurde, muszę wchodzić do środka, żeby go wyjąć. Bez sensu. Marnuję tylko czas. A zaraz mi ten bezdomny zejdzie. Jezus Maria. O Boże. Ja pierdzielę. Jestem lamą totalną, co nie? Szybko. Bezdomny nam zaraz umrze. Dobra. Pyk. Wrażenie drogi oddechowe. No, no szybko. Aha, dobra. Okej. Nieważne. O kurde. Zapomniałem, że to trzeba lewym przyciskiem myszy, jak klikałem Enter. Fuck. Ratujemy chłopa. dziewiętnaście tysięcy tylko! No nie wiem, czy on przeżyje raczej. A, dobra, jeszcze to. Kurde. No nie, ciężko! Mam myszkę słabą. O, jest. Dobra. No nie, nie oddycha. Ajajaj. Butelkę sobie przewróciłem. A, dobra, to jest Ameryka? A, no tak, nie U S A, no. Chyba to jest Nowy Jork, coś w tym stylu. Albo Miami. Albo Tokio. Nie wiem. Wiem, Maddox zostaje potrącony przez samochód Freddy'ego. O Jezu, on go potrącił. Coś jest? Ulotka? Freddy Ver, Ver bierze udział w nielegalnym wyścigu drogowym. Oj, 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 będzie kryminał. Chyba. To jest zdarzenie. Samochód handlowy zdarza się samochód sportowy i tu coś jest? I co? Ale czy coś jeszcze jest? Chyba nie. Eee, samochód sportowy? Samochód sportowy zatrzymuje się na środku zdarzenia. Czy... Dobra, czyli tak, tak, tak i tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. O nie! Ja pierdzielę! William Maddox. Oprócz kilka innych obrażeń w wyniku zdarzenia. Jezu. Stan zdrowia William natychmiast zapadł w śpiączkę. Jego stan był taki słaby, że nie doszedł, nigdy doszedł do siebie, zmarł w szpitalu cztery miesiące później.
Freddy. O, widzicie, jaka sprawiedliwość? Ten, który go zabił? Nie, dobra, czekajcie. Twoja jazda życie Freddiemu. Sąd zaraz udało się go użyć do szpitala, został oskarżony o spowodowanie poważnych obrażeń poprzez lekkomyślną jazdę, co... co... No ale słuchajcie, no. Jason Captain. Podczas wypadku ja, Jason nie odniósł żadnych poważnych obrażeń i został szybko wypisany ze szpitala. Wkrótce zainteresował się sprawą Freddiego Weira. Nie wiem tych nazw czytać, a niektórzy uważają, że jego zeznania były głównym powodem niezwykle wysokiego wyroku dla Freddiego, chociaż nikt nie był w stanie znaleźć żadnych fizycznych dowodów. Bethany Chapton żyje. Podobnie jak jej w przypadku męża, wypadek nie spowodował Bethany poważnych obrażeń. Zaledwie dwa tygodnie później mogła wrócić do pracy jako asystentka burmistrza. Ale słuchajcie, widzicie, jaka jest sprawiedliwość? Ten typ przeżył. Ten... To powinno być na odwrót raczej. Ale no dobra, no. Fajnie, szkoda by było, szkoda, że umarł, ale no. Trudno. O, teraz mamy filmik. O, cio. Oho! Ja mówię, co on y, prędkość czasu robi? On z, z drugim samochodem się jeszcze ścigał, ale ten drugi samochód właśnie uciekł. Mhm. Nie fajnie, widzowie, nie fajnie. Ale fajna jest ta gra. Bierzemy jeszcze jedną, mam nadzieję, że jest. Wow, mamy jeszcze, dostaliśmy trzy, widzowie, wezwania. Dobrze. Yy, witamy ponownie, przygotowaliśmy dla ciebie kolejną parę zgłoszeń. Te, te mogą być troszkę trudniejsze, ale nie wiem, ale wiem, że dasz radę. Powodzenia, Mark. A, ten Mark, Mark, dobra. Wypadki. Katastrofa na autostradzie. Komarom, Esztegrom, Węgry. Hmm. Szkoda, że nie Mirabel, ale okej. <laughs> dwa tysiące siedemnasty, pierwszy maj, no to już powinny być G P S i tak dalej, dwudziesta trzecia. Pierwsza osoba na miejscu wypadku Katon Berish, Daniel, ofiary Daniel Kaplot, Christopher Krasart i Barbara Nemes. Czy tam <clears throat> Names, nie wiem, jak to się czyta. Nie znam tych nazw. Okej. Nie no. Wypadki na autostradzie zawsze mi się źle kojarzą. Nie wiem dlaczego. Tak jakoś nie lubię. Jakaś audica rozwalona. Ej, ale powiem szczerze, że... Serio, jeżeli miałbym... <clears throat> jeżeli miałbym już o tym mówić, o tej grze, naprawdę ładnie wygląda ta gra.
Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Węgry. Dopiero co się skończył kwiecień. Niedługo wakacje. O! I coś wjechałem. I zjechałem. No to fajnie. O, dobra. To najpierw trzeba załączyć awaryjne. Wzywamy pogotowie. Nie wiem dlaczego od razu, ale okej. Nie no, to jakiś straszny wypadek. Dobra, raczej tutaj raczej nic się za dużo nie stało, ale... Także tak. Um, wyłącz zapłon w pojazdach. To czekajcie, to ja muszę najpierw y, jakoś sobie... O! <clears throat> Sora? Chyba coś przejeżdżało, ale nie wiem co. Dobra. Jedzie coś! Jezus Maria! Jak tu pędzą, ja pierdzielę. Dobra, trójkąt ostrzegawczy, trójkąt, trójkąt, trójkąt. Szybko, szybko, szybko. Wyjmuj z tej audycji, szybko, trójkąt. Aaaa. Jezu, ale wymyślili, że ja muszę latać z tym trójkątem, nie? Aż tutaj. Są turbiny wiatrowe. Pamiętaj, ten trójkąt ma oświetlenie. Nie wygląda to na dwudziestą trzecią. A nie, dobra, wygląda. <laughs> Wszystko jest jak wiecie, ja mam to wszystko oświetlone. Choć jeszcze mam, wezmę sobie apteczkę na wszelki wypadek. Nie wiem. Oznacz miejsce wypadku, ale to czekajcie. Ym... Wyłączymy zapłon. Ona żyje, tak? Żyje. Dobra, nie płacz, nie płacz. Oznacz miejsce wypadku. Kurde, ja się teraz... Teraz się troszeczkę ten... Ja pierdzielę. Nie ma trójkąta. No nie. No co jest? A może ta, ta tutaj ta chyba Barbara ma tutaj ten trójkąt. Ma ta Barbara, dobra. O, dobra. Jezus Maria, ale wymyślili gówno. Kurde! Jak gram na starej klawiaturze takiej, wiecie. Za pięćdziesiąt złotych dla graczy. Też fajna, ale mało przycisków widzę i po prostu... No. Wyłącz zapłon w pojazdach, ja pierdzielę. No nie wiem, czy znajdę sposób jakikolwiek. Ej, wiem! Gaśnicą rozbiję ten. Żeby było szybciej, wezmę tą. Do tego Christophera muszę się dostać. Tam jest chyba Daniel, no tam wiecie.
To jest Christopher? Bo tam pamiętam te nazwy i nie wiem, czy to jest ta nazwa. Gdzie bezpieczne by być. Może tak, nie wiem. Zgaduję, że to jest Christopher, a tamten to Daniel, albo na odwrót. Chyba na odwrót mi się wydaje, ale dobra. Wyłącz zapłon w pojazdach. O Jezus Maria, muszę zaraz jeszcze to wyłączać. Nie dam rady tutaj. Nie dam rady tutaj. Hmm, jakby to się dostać? Okej. Okay. O, coś jest? Czy to kół? O! Dobra. Zapłon. Pyk. Ale jeszcze jedno. O, tutaj, dobra, już mogę otworzyć. To jest chyba Daniel, wiecie? A nie, Christopher, dobra. Wcześniej mówiłem dobrze. Pyk, pyk. A, dobra. Tutaj chyba on przeżyje raczej. W tym wale nie powinien mieć jakichś wielkich problemów. Najbliższy słupek kilometrowy tutaj. Pyk. Jeden. Nie, czekaj. Ten? O, jest. Dobra, pyk. Ale ja nawet nie użyłem G P S-ów. <clears throat> Nieważne. Dobra. No. Kurde. Jezu, on ma ranę, tutaj ma ranę. Jeszcze nie oddycha, ja pierdzielę. Umrze nam zaraz chłop, no. Priorytetem. No chyba się nie dziwię, że jest priorytetem, nie? A tą sprawdziłem. Jeszcze tamtą! Jeszcze tamtą kobietkę trzeba sprawdzić. Hello. <gasps> O kurde.
Say what?
Dobra. Dobra, nie płacz, nie płacz. Dobra, smutna ta gra jest trochę. Bardzo nawet smutna. Ja mówię, Jezus, baba ma całą mordę wykrwawioną. Nie mordę, tylko buzię. Patrz się! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. On już mi schodzi. Szybko! C P R! No i bardzo dobrze, w krew najlepiej, no kurde, no. Nieodpowiedzialne, ale dobra. Idealne. Ratujemy chłopa, czat. Ach, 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 ach. Dobrze, jest! czterdzieści tysięcy, ale nie powinienem zbierać punktów. No, szybko. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego. To jest ciężkie. No nie, chłop nie oddycha. Ta gra jest tragedią.
Jadą. O, dobra. Znajdź kolejność wydarzeń. No my tutaj mamy. No nie zatrzymuję się na środku pasu. Jezu, ja nie wiem, co tu się stało. Samochodem sportowym. A jaki jest powód do tego, że ona... Mi się wydaje, że on tutaj jechał, ten wpadł w poślizg i ten w niego walnął, tutaj się zderzył i ta dziewczyna się wystraszyła i wjechała w płotek. Tak, tak bym to zrobił, ale nie wiem. Nieistotne. Jak nieistotne? Nieważne. Odjeżdża w barierkę i zatrzymuje się przy odporze. Ja nie wiem sobie, co tu może być. Tutaj są jakieś może ślady, coś tutaj będzie. A czemu tu są dwa ślady? Czekajcie. Aj, ciężko widzowie. Ja muszę to na filmiku zobaczyć, co tam się stało. Barbara Najmniej straci panowanie nad swoim samochodem, ale jak ona straciła panowanie? Przez... Aha! Bo wiecie, jak ja wtedy jechałem, nie? To, to, to na coś wjechałem, to może przez to ona straciła panowanie. Czekajcie. Widzę lusterko. Chyba na nie najechałem nawet. Dobra. O! Daniel! Traci panowanie nad samochodem. No to jak on się tam dostał? Szczątki. Samochód zanosi się samochodem Barbary. Dobra. Czyli tak. Mm. Ona traci panowanie nad swoim samochodem. I ten się uderzył. I potem on też stracił przez to panowanie. I ta wjechała. I ten się uderzył, nawet nie wiem w sumie jak. Ten się zatrzymał i się zderzają. No jak to nie? Hmm. To nie wiem, widzowie, to może zrobimy to tak, że... Czekajcie, bo ona chyba, patrzcie, czekajcie, bo ona... Bo skądś musiała stracić to panowanie. Daniel zatrzymuje się na... Nie, czekajcie. Daniel traci panowanie nad swoim samochodem i zderzył się z nią i przez co ona też straciła panowanie nad swoim samochodem. I przez co ona walnęła. I potem ten się zderzył z przęsłem mostu. Nie wiem w sumie jak go rozwalił. Wiecie sobie z tego samochodu zostało, jakby go rozwalił. Nieważne. No i ten się zatrzymuje. No i się uderza. No i jestem bogiem tej gry. Daniel Capolso nie żyje. Dzięki twoim zdecydowanym działaniom Daniel został szybko zabrany do szpitala. Niestety jego obrażenia były zbyt poważne.
No i zmarł następnego dnia, niestety. Christopher Cassard. Kiedy furgonetka Christophera zderzyła się z samochodem sportowym, jego pasy bezpieczeństwa były poluzowane i uderzył głową w kierownicę. Przez co stracił przytomność, chociaż odzyskał ją około o godzinę później w szpitalu. Przez następne sześć miesięcy cierpiał na częste bóle głowy. Na szczęście nie odniósł poważnych konsekwencji wypadku i wkrótce został po, po wypisaniu ze szpitala wrócił do pracy. No wiecie, trzeba, słuchajcie, zawsze patrzeć, czy pasy są poluzowane, czy nie są poluzowane. Barbara na jest. Mimo obfitego krwawienia na ranie, na rana na czole Barbary była tylko powierzchniowa. Po spędzeniu jednej nocy w szpitalu pozwolono jej wrócić do domu. Także co no. Zakończ scenariusz. I co tutaj się wydarzyło? Pokażcie mi to. Ten zmienia pas. I BUM! Ała, moje uszy. Aha! Fajnie. Ej, ale to było nierealistyczne, widzowie, bo niemożliwe, że on tak, słuchajcie, rozwalił tą barierkę. Wiecie, co by z tego samochodu zostało? O Jezu, nie chcielibyście nawet wiedzieć. No to co sobie, widzowie? Zobaczmy sobie jeszcze te dwa przypadki. Oczywiście nie będziemy ich robić, ale chcę je zobaczyć tylko. To nie oznacza, że chcę je robić. Dobra. Mamy tutaj rozpraszacze. Wielkopolska! Polska górą! Tak, będziemy, słuchajcie, następnym razem w Polsce, w następnym odcinku. Czerwiec szósty dwa tysiące jedenasty. No to miałem jeden latek. dwa tysiące dwudziesta pierwsza godzina. Łukasz Pawłowski. Z pierwszą osobą na miejscu przypadku. I pustynne spotkanie. New Mexico, U S A. Okej, i to jest bardzo ciekawe, bo to jest sierpień piętnasty tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Tu nie będzie telefonów. To jest ciekawe dopiero, nie? Ale dobra, zakończyliśmy sobie, słuchajcie, jeszcze zostały nam chyba dwa wypadki. Mi się wydaje, że już więcej nie będzie. Że to są chyba ostatnie odcinki z Accident. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. I co, ja się z wami żegnam. Cześć!